Siemano, to znowu ja. Dzisiaj mamy akcję y, serwisową Arbosa, y, wymiana olejów, silnika i zwojnic. Miałem całe siedzenie y, na pneumatyczne, bo te po prostu jest takie sobie. No i, i ten. No i działają chłopaki. Także dzisiaj będą cały dzień. Do tego jeszcze też tam mają jeszcze e, coś jeszcze mają tam zrobić. Jakieś poprawki. Także będą działać cały dzień. A my, a my co będzie Wątek robić? Ty co ty masz? Ty masz antywirusa?
No na polu leżał.
On, on, aha, antywirus na polu leży. Dobra. Okay, idziemy robić. A my co robimy? Ta, robimy co? Sadzarkę? Wyciągamy? Chyba robimy, no, robimy sadzarkę. Musimy zrobić parę rzeczy i też wam powiem zaraz. Dobra. A chłopakom zostawię kamerę. Jak będą sobie biegać, wrzucę jakiś podkład. Zobaczycie, jak tam sobie będą biegać. I później na końcu, jak, jak już złożą, to sobie ten. To sobie zobaczymy, jak to wszystko wygląda yy, i jak działa. Ponoć ma być elektryczny teraz na błotnikach sterowanie, więc tego o tym nie powiedziałem właśnie, bo to chodzi o sterowanie elektryczne. Podnośnika tylnego tuz. Będzie jak w Deutzu. Fajnie. Pan! Jaki pan, człowieku? Ja, ja już taki stary jestem? Ja mam dopiero trzydzieści osiem, dziewięć, prawie. Nie, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem. No, coś takiego.
Jeszcze trzy lata starszy.
No.
trzydzieści osiem.
No to trzydzieści osiem. Kurde, postarzałeś mnie o rok. A już myślałem, że będę miał jeszcze trzydzieści siedem. <laughs>
Wojtek będzie nęcił teraz tego do niedzieli.
Na rybkach? Ta. To będziemy w niedzielę szli na rybki. No, zajebiście.
Nie można grupowych spotkań robić.
Ale my nie robimy grupowe. My trzysta metrów od siebie jesteśmy.
A.
Nie? Czy nie? Ty, niech on też drugie miejsce zanęci. <laughs> No faktycznie, ty. No to dupa. Tylko we dwóch można ewentualnie, tak?
A.
Max. No ale bardzo dobrze tak zrobili teraz, bo to... Trzeba to zdusić, to cholerstwo i będzie spokój, nie? Dwa miesiące przetrzymać, <laughs> jak to się mówi?
To tak łatwo powiedzieć, te dwa miesiące przetrzymać.
Z domu się nie ruszać.
Ale już widać po ludziach, że tutaj tydzień dobry tak na razie jest, nie mogli wytrzymać, także
Już, już fioła dostają w domu. No. No, także ten.
Coś przy ciągniku się stanie, też powiemy. W czerwcu przyjedziemy.
<laughs>
<laughs> Jak nie minie. Trochę.
Ty, no ty się, ty się nie śmiej, bo ja się przestraszyłem, jak mi w Deutzu właśnie myślałem, że mi pompa wody walnęła, nie?
Minęło.
To ja tak dzwonię, no mówią, no dobra, zamówili. Dzwonię za dzień drugi, ty no, ale jeszcze nic nie przyszło. Mówią, że nic nie przychodzi, paczki, nie? A ja już w strachu mówię, mam uziemiony, no ciągnik na dwa miesiące, jak nie więcej, nie? No i weź teraz bez ciągnika, bo, bo części jednej nie ma.
To jest problem z częściami, nie?
No jest bardzo duży problem. Właśnie z Włoch na jego bardziej, nie? Z Niemiec to jeszcze idą.
Czekam, że polejemy tu wodą, będzie lepiej.
Nie, chłopaki będą się ten... kąpać tutaj w tym, to co ty? Błoto. Dobra, Wojtek, dawaj, my się też bierzemy. Także coś, coś innego byśmy musieli wymyśleć. Cholera, jak przerobić maszyny, to jest masakra, powiem ci. O, to takie siłowniczki. Elektryczne, no. Elektroniczne.
To jest.
A z tym sprzęgłem to mówisz, to jaka będzie modyfikacja?
To będziemy fabrycznie zakładać inny pedał.
A, czyli nowy pedał ogólnie, tak?
Zaraz pokażę, jak to wygląda.
Aha.
praktycznie kompletnie.
O, siedzenie.
To na zewnątrz jest
No, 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 no. Pewnie inny kształt ogólnie, nie? Żeby było lżej.
nowa płyta, nowa płyta od sprzęgła.
Ty.
A żeś się załatwił, nie? Całą kurtkę masz.
A, no taka kurtka.
<laughs> O kurde. Ty, no właśnie. Ty, tata ostatnio smarował ten.
Która?
Smarowaliśmy wszystko w sumie. Więc dziś byłeś pod spodem, nie?
To pewnie z tamtej strony. Albo, albo przychodziłem tak, przy ładowaczu otwierałem maskę. Możliwe.
A, to się obtarłeś o ten, o tura. Dlatego podniosłem tego do góry tego tura, nie?
Przy wybranych modelach właśnie jest zmiana.
No.
Płyta się różni.
Aha.
Pedał.
Aha. Czyli jednak...
Do, do, dość ważny jest bieg linki, nie?
No.
Jak ona leci. Bo jak będzie gdzieś załamana, to już będzie ciężej chodzić, no.
Tak wtedy. No dlatego wtedy tak ciężko mi chodziło.
I dlatego wprowadzili zmiany. Ona pójdzie bardziej prosto.
O widzisz. Czyli jednak jakieś postępy są. Nawet, bar- nawet, nawet szybkie.
Cały czas, cały czas do przodu.
No, no i fajnie, gitara. Powinno lżej chodzić sprzęgło. Prawdopodobnie, tak? Jeszcze lżej.
Będzie lżej.
Jeszcze lżej.
Tak jest.
Lepsze przełożenie. <laughs> No i gitara. Fajnie. Weź kolegę ten. <laughs> Cały, cały w smarze jest.
Bo dotknę gdzieś ciągnik.
Tam tura smarowaliśmy.
A idź pan do...
Dotknę gdzieś się do ciągnika i
Ciągnika to nic, ale ten, jak wsiądziesz w aucie, będzie fajny kolor. O!
Ej, a to jest twoja kurtka wyjściowa.
Nie, nie wyjściowo.
Co ty?
Od kościoła.
<laughs> A teraz nie ma tłumu w kościele, to można iść.
Może nie zauważyć.
<laughs> W brudnych ciuchach nawet.
Dobra, max pięć osób w kościele.
Teraz jak cztery pięć osób, to się cieszą w kościele.
Najlepiej każdy po rogach.
A co Wojtek z tą blachą?
Teraz pięć osób.
Nie wiem, znalazłem to i mam.
Kraszera nie masz tu gdzieś?
Mam.
Może umyjemy.
<laughs> Ty, jak chcesz, dam ci swoją kurtkę.
Szybciej.
Nie bój się, nie ma, nie ma wirusa.
Nie, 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 spokojnie, to to nie chodziło, to żartuję, dlatego nie żadna od kościoła, także.
<laughs> Żona ci rzuci do pieralki i wypierze. Tam czterdzieści minut wyprana, wyschnie do wieczora. <laughs>
Dzisiaj wiatr jest, to przesuszy.
No. Ale nie, a właśnie dzisiaj wiatr jest. Ja wczoraj dwa dni tu były takie, że człowieku, kurde nic, na wiatru nie było, nie?
Wiatry?
Bo jeździliśmy po polach.
A wiatru nie było.
Jechaliście z wiatrem.
W ogóle nie było, a dzisiaj przyjechaliśmy i pizga, nie? Także, ale dobrze, że nie pada, nie? Weź sobie teraz wyobraź, jakby to miało padać.
No.
Dobra, idziemy walczyć z sadzarką, kuźwa. Przerabiać ją.
Cezarka co dobrze chodzi pewnie.
Ona zajebista jest. Tylko że tam ma te koła takie, nie? I ona się potrafi nieraz na jakieś krzywizna obrócić dookoła te, te koła, nie? A tam są, one są na wałkach z boku.
A.
I wtedy wyrywa te wałki i mamy problem, nie? Trzeba je z powrotem wkładać. No i idziemy tak zrobić, żeby ograniczyć tak jak przednia oś w ciągniku, coś takiego zrobić, żeby ona się tylko tyk, tyk pracowała.
Nie obróciło się. Do pewnego momentu.
Ta, ograniczyć jej skręt, nie? Coś idziemy kombinować też. Też pełne roboty, pełne ręce roboty mamy. Daj Wojtek. A, właśnie, siedzenie. Siedzenie, widziałeś?
No, no masz, no. No tylko, tylko spód zmieniają.
A spód tylko.
No a co to pisze zmieniać?
To, ty, to tylko spód będzie.
Spód tylko.
A to będzie jaki pneumatyczny?
No, nowe. Pneumatyczny.
A, o widzisz.
No bo siedzisko to nie ma znaczenia, nie?
No, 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 racja. A no to fajnie. Ja myślę, że cały nowy siec ten, siedzenie, kurde, mówię, o, o.
Ciekawe, nie?
<laughs>
Oni też nie tego patrzą jak ten.
No ale też fajnie, że... Bo to są sprężyny.
Mm.
Trochę grało jak fortepian.
Tak.
Tutaj już będzie pewnie lepszy komfort na tym pneumatycznym.
No na pewno.
Też, też, ale będzie na elektrycznym pompce, tak?
Tak jest.
Aha.
Przycisk pod spodem i pływające.
Aha, już instalacja też tam będzie. O kurde, to bajka. To będzie gitara.
Będzie gitara, panie.
No to to...
Będzie, będzie pan zadowolony.
<laughs> Będzie jak będę miał jak w globalu, nie? <laughs>
<laughs> Jak w awansie.
Jak awansie. O, awansik. Dobra, idziemy Wojtek, bo nie będzie przeszkadzać chłopakom, bo się nie wyrobią. Chodź. Teraz będzie spowiedź.
Elo.
<laughs> W końcu udało się.
Ty za dużo nas to nie mysz, że fajrant.
Nie? Jeszcze?
Nie.
Ucho prezesa.
<laughs> No.
<laughs>
<laughs> Jak już przeglądzik ten, czy coś jeszcze macie do roboty?
Przegląd zrobiony już.
Aha, przegląd zrobiony. Godzinę.
Tak.
Jak się da?
A następnie sprawdzimy, czy obciążniki nie odlecą. <laughs>
<laughs> Dobra, dobra, mamy, mamy praktycznie fajrant, więc chłopaki powiedzcie, co tutaj na, na, na ten, na, narobiliście.
O!
Bo widzę, że tu arbuz był w rozsypce.
Podstawa, fotelik.
O kurde. Aha! E elekt elektryczny.
Tak.
Pneumatyczny, tak można powiedzieć.
Także już żadnych skrzytów.
Elektryczno-pneumatyczny. No i dobra, teraz tak.
No i E H R najważniejsze.
Najważniejsze to, co możemy, można powiedzieć, zareklamować, bo to, bo to można sobie kupić do Arbosa. Ci, co nie mają właśnie E H R-u. Sterowanie elektryczne, które będzie u mnie testowane.
Podnośnika tylnego. A, nie działa.
Nie działa, bo musiałbym odpalić, żeby pompa działała, nie?
No tak, przecież nie odpal... <laughs> nie odpaliliśmy silnika. No, no. Także jakie tu mamy funkcje? W sumie takie wszystkie jak w E H R-ze.
Yy, podstawowe, podstawowe H R, nic więcej.
Mhm. Mhm.
Zmiana głębokości, szybkość opuszczania, jak wysoko ma być maszyna podniesiona. Dwa przyciski od sterowania. Jeden przy dźwigni.
Jeden tutaj, drugi zależy jak komu wygodnie, czy tutaj do obsługi, czy woli tak, czy tak, jak każdy pracuje, nie?
O. Full wypas. <laughs> No, także...
Naj, najważniejszą zaletą tego jest przy mechanicznym podnośniku. Teraz zrobiliśmy elektryczny, że mamy przyciski podnoszenia zewnętrznego.
A, no właśnie, ty. Cał... Całkiem o tym zapomniałem. No i to jest właśnie najważniejsza funkcja całego tego E H R-u, bo właśnie mieliśmy problem z podnoszeniem, podczepianiem maszyny, był po prostu problem, a teraz ten problem będzie zniwelowany. Także no zobaczymy, ten siłowniczek jest tutaj w tym miejscu.
Na pewno
Tam sobie chodzi, jest podłączony bezpośrednio pod... Yy...
dźwignię pozycyjną podnośnika.
O, widzisz, ty to profesjonalnymi nazwami się tutaj posługujesz, a ja tam jestem zielony w tym. <laughs> No, no to dobra, no super sprawa. Będziemy testować i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Co do tego, wykonaliśmy przegląd.
A no, przegląd, za który trzeba zapłacić.
<laughs> Niestety.
<laughs> Ale nie, przegląd...
Wymiana, wymiana oleju w silniku, uzupełnienie płynu, przesmarowanie.
No, no, czyli podstawy.
Także maszyna przygotowana do sezonu.
No, będziemy, będziemy testować Arbosa dalej.
Wieczorową. Możemy, można śmigać.
Już ma sześćset godzin chyba tam, niecałe sześćset już ma, nie?
Ponad sześćset.
O, sześćset...
Już ma ponad?
Ponad
sześćset sześćdziesiąt trzy!
sześćset sześćdziesiąt?
sześćset.
Ale przewaliliśmy.
A tylko na podwórku jeździ.
No tylko na podwórku. <laughs> No ale trochę jeździ jednak, jednak przy tym turze to non stop u nas śmiga. Teraz pójdzie do formownicy, więc zobaczymy ten E H R, jak się będzie spisywał. I w ogóle. A najważniejsze, że jest, teraz mamy te, te, te yy, siedzenie, bo tata właśnie tam, tam to były nie za wygodne te w sprężynach. To będzie już lepsze.
Tym bardziej, jeżeli ktoś ma problemy ze zdrowiem.
Tak, tak, podjęliśmy decyzję, że po prostu dla taty musi być pneumatyczne, dlatego założyliśmy pneumatyczne. No, w ten sposób. Dobra, tyle za Arbrosa. No mów, Wojtek.
Zgasło ci.
Co mi zgasło?
No zgasło ci.
Eee, tam oszukało cię, patrz.
A, takie kurde.
A, technologii trochę. Dobra.
No się samo tam.
Tyle z dzisiaj.
My się pakujemy.
Także.
Na razie.
Hej, <laughs> trzymaj się.
Powie. Nie chcę gadać. Dobra, to ja powiem. E, więc tak. Siedzenie przetestowane. Rewelacja. E, E H R testuje, ale na razie spisuje OK. Dzisiaj ziemniaczki przybieramy. E, wczoraj gnój rozwalaliśmy, przedwczoraj, przedwczoraj chłopaki byli z serwisu. E, zamontowali mi to wszystko. Z tym podnoszeniem razem, a tak jak już wszystko wiecie. Ale to co najważniejsze zapomnę na koniec. Pozdrowionka dla ekipy serwisantów Adama i Tomka. Nawet się rymło. Fajnie. <laughs> Także pozdrowienia serdeczne dla was za robotę. E, fachowa robota. Jeszcze się spotkamy, bo tam jeszcze jest modyfikacja tego sprzęgła, tego pedału sprzęgła. Także się jeszcze spotkamy niedługo. Pewnie jakoś. E, I ten. I już będzie można powiedzieć w tym Arbosie wszystko już tak, jak być powinno. W sumie chociaż nie było źle, ale dobra. Nie będę już nic więcej mówił. <laughs> Y, już wszystko gra. Jest praktycznie jak global. Także ja jestem happy. Wszyscy chyba będą happy. Także subskrybujcie, lajkujcie. Dajcie więcej trochę lajków, to może ten. Może rabat dostanę jakiś. Albo coś. Nie wiem, jak to działa na YouTube, ale mam nadzieję, że to jakoś zadziała. Trzymajcie się, hej. Do następnego razu.